Czy wiesz, że możesz uruchomić AI na swoim telefonie za darmo? Google właśnie wypuścił po cichu aplikację AI Edge Gallery, dostępną na razie tylko na Androidzie, no ale trafi też na iPhone'a. Dzięki tej aplikacji możesz pobierać i uruchamiać modele zaawansowanej sztucznej inteligencji bezpośrednio na swoim smartfonie, nawet bez internetu, na przykład podczas lotu samolotem. Zobacz, uruchamiam to na swoim Galaxy S25 Ultra, no i pytam model Gemma, jak tworzyć viral na TikToku, no i od razu dostaję odpowiedź. No to może jeszcze zapytam, co robić na Majorce, na której aktualnie jestem. Elegancka lista, proszę, z plażami. Aplikacja pozwala na rozmowę z chatbotem, zadawanie pytań o zdjęcia czy generowanie tekstów i kodu. Wszystko działa lokalnie, więc Twoje dane nie trafiają do chmury, no i masz pełną kontrolę nad prywatnością. Możesz analizować zdjęcia, tłumaczyć teksty, rozpoznawać obiekty i testować różne modele AI z platformy Hugging Face. Szybkość działania zależy oczywiście od Twojego telefonu, więc zależy, jaki sprzęt posiadasz. No ale jeśli chcesz spróbować, to znajdziesz aplikację pod tym linkiem, a gdybyś chciał dokładniejszy tutorial, to daj znać w komentarzu, zrobię dłuższy filmik, jeśli zbierze się oczywiście więcej chętnych. No i oczywiście zapisz ten filmik, zaobserwuj ten kanał po jeszcze więcej informacji o sztucznej inteligencji.